Odcinek szósty, poziom B2. Podajcie czasownik. Odprawiać mszę w kościele to die Messe, die Messe lesen. Przykład. Sein Bruder hat die Messe gelesen. Czyli jego brat odprawił mszę. Wpaść w panikę to in Panik, in Panik geraten. Przykład. Sie sind in Panik geraten. Czyli oni wpadli w panikę. Wyznać komuś miłość to Liebe, Liebe gestehen. Przykład. Er hat ihr Liebe gestanden. Czyli on wyznał jej miłość. Podjąć ryzyko to das Risiko, das Risiko eingehen. Przykład. Ich möchte das Risiko nicht eingehen. Czyli nie chciałbym podejmować takiego ryzyka. Malować sobie usta, chodzi o kobiety, to die Lippen, sich die Lippen schminken. Przykład. Sie hat sich die Lippen rot geschminkt. Czyli pomalowała sobie usta na czerwono. Pościelić łóżko to das Bett, Das Bett machen. Przykład? Er hat das Bett nicht gemacht. Czyli on nie pościelił łóżka. Zaciskać pasa, jeśli musimy oszczędzać, to po niemiecku den Gürtel enger, den Gürtel enger schnallen. Przykład? Wir müssen den Gürtel enger schnallen. Czyli musimy zacisnąć pasa. Zażywać leki to die Medikamente, die Medikamente einnehmen. Przykład? Sie sollen die Medikamente nach dem Essen einnehmen. Czyli powinien pan zażywać te lekarstwa po jedzeniu. Zgolić sobie brodę to sich den Bart, sich den Bart rasieren. Przykład? Warum hast du den Bart rasiert? Czyli dlaczego zgoliłeś brodę? Żądać okupu to das Lösegeld, das Lösegeld verlangen. Przykład? Die Entführer haben das Lösegeld verlangt. Czyli porywacze zażądali okupu. Zrywać, zbierać jabłka to Äpfel, Äpfel pflücken. Przykład. Wir haben gestern Äpfel gepflückt. Czyli zrywaliśmy, zbieraliśmy wczoraj jabłka. Poskładać koszulę to das Hemd. Das Hemd zusammenlegen. Przykład. Kannst du mir bitte das Hemd zusammenlegen? Czyli czy mogłabyś mi poskładać koszulę? Zmywać naczynia to das Geschirr. Das Geschirr abtrocknen. Oj, tu przesadziłem. Miało być powycierać naczynia, już po umyciu. Kiedy umyjemy naczynia, to trzeba je później na sucho powycierać. Albo trzeba, można. Więc das Geschirr abtrocknen. Powycierać, żeby były suche. I przykład. Ich habe das Geschirr abgetrocknet. Czyli ja wysuszyłem, powycierałem naczynia. I ostatni zwrot. Wystawić receptę to ein Rezept. Ein Rezept ausstellen. Przykład. Der Arzt hat mir ein Rezept ausgestellt. Czyli lekarz wystawił mi receptę. Moi drodzy, przypominam, że w te luki, które Wam zostawiam, gdzie jest cisza, możecie sobie albo powtarzać za mną zdania, albo przetłumaczyć je tak szybko, żeby zdążyć przed tym, jak ja wypowiadam to tłumaczenie. Pozdrawiam Was.